Wiersz na dzień dobry.
Akademia Szwedzka uhonorowała go w 1948 roku za wydatny wkład nowatorski we współczesną poezję. Ta wiadomość dotarła do poety, gdy był w Ameryce. Zanim opuścił Stany Zjednoczone, Eliot powiedział jednemu z reporterów: człowiek ma wrażenie, że staje się mitem, baśniową istotą, która nie istnieje. Nie czuje się jednak w żaden sposób inny. Pozostajesz dokładnie taki sam. Jednym z największych poetyckich dokonań Eliota jest cykl czterech kwartetów. Dziś słuchamy fragmentu pierwszej części zatytułowanej Burnt Norton. Przekład Czesława Miłosza czyta Wojciech Wysocki.
Czosnek i szafiry w błocie oblepiają oś ugrzęzłą. Przesyła hasło po drucie, krew pod zastarzałą blizną. Dawne wojny są już jedno. Limfa w gorącym obrocie, taniec płynący arterią, mają obraz w gwiazd obrocie. Sokami w lato wstępują i krążą pod korą drzewną. Nad ruchem drzew nasze domy, światło, liść wyobrażony. Słyszymy w puszczy na dole dzika, a za nim ogary, jak pędzą w pradawnym kole, między gwiazdami są jedno. A w nieruchomym punkcie krążącego świata ani cielesnym, ani bezcielesnym, ani od, ani ku. Wewnętrzna wolność od czynnego pragnienia, ulga od działań i cierpień, ulga od wewnętrznych i zewnętrznych przymusów, jednak otoczona łaską zmysłów, światem w ruchu i bez ruchu. Ehrenbung w spoczynku, koncentracja bez eliminacji, a w niej nowy świat i stary świat, już jasny, zrozumiały. Tam spełniona jest jego niepełna ekstaza, tam jego niepełna groza ma już rozwiązanie. A jednak spięty z sobą czas przeszły i przyszły, wpleciony w słabość nietrwałego ciała, chroni ludzkość od nieba i chroni od piekieł. Ciało by ich nie zniosło. Czas przeszły i przyszły pozwalają na małą jedynie świadomość. Być świadomym to znaczy nie być więcej w czasie. Ale w czasie ta chwila w różanym ogrodzie, chwila w altanie, kiedy szumi deszcz, chwila w kościele, gdzie przeciąg i ściele się dym, mogą być przypomniane. W tym, co było jedynie i będzie.
Poprzez czas tylko zwycięża się czas.
Jutro.